Nadeszła kolej na literkę G, jak giraffe, czyli po angielsku żyrafa. Żyrafy to najwyższe zwierzęta na świecie. Ich pełne wdzięku sylwetki przemierzające afrykański busz można obserwować całymi godzinami. Patrząc na żyrafę, odnosimy wrażenie, że tylne nogi są dużo dłuższe od przednich, a tak naprawdę różnica długości kończyn przednich i tylnich jest niewielka. Długie szyje panów żyraf sięgają najwyższych gałęzi drzew, tam gdzie rosną soczyste pąki i liście. Panie żyrafy korzystają również z listków rosnących niżej, do których muszą się schylić. Jedzenie zajmuje im bardzo dużo czasu, czasami nawet dwadzieścia godzin na dobę. Mają poważne kłopoty z piciem. Nad lustrem wody muszą rozstawiać nogi najdalej jak tylko potrafią. I jeszcze trochę dalej. Gdy ma się tak długą szyję, trzeba znaleźć sposób na podrapanie się. Żyrafy potrafią przetrwać bez wody kilka tygodni. Zadawalają się sokami zawartymi w listkach, gałązkach drzew i krzewach. Żyrafy są zwierzętami stadnymi, ale nie zawsze jego członkowie trzymają się razem. Czasami, szukając pożywienia, grupa zwierząt rozprasza się po sawannie. Nie ma jednak obawy, nie zabłądzą. Mają doskonały wzrok i widzą swoje stado z odległości wielu kilometrów.
Dorosłe żyrafy nie mają wrogów, czują tylko respekt przed lwami. Niestety żyrafie dzieci narażone są na częste ataki drapieżników i dlatego bardzo rzadko zostają bez opieki. Jeżeli zdarza się, że matka oddali się na dłuższą chwilę, to zawsze znajdzie się opiekunka do malucha. I dlatego ta mała żyrafa trzyma się blisko swojej mamy, tak jak to tylko jest możliwe. Te obie żyrafy pilnie obserwują okolice. Wiek żyraf można określić po kolorze plam. Po prostu z wiekiem robią się ciemniejsze. Czy wiecie, że szyje żyrafy mają siedem kręgów, czyli tyle samo co człowiek? A to ciekawe. Czy wiecie, jak odróżnić samicę żyrafy od samca? Trzeba przyjrzeć się ich rogom. Samce mają zaokrąglone i łyse rogi, a samice całkiem puszyste.